We will fight to the death, to the edge of the earth. It's a brand new world from the last to the first to the right, to the left. We will fight to the death, to the edge of the earth. It's a brand new world, it's a brand new world.
Yo, cześć, siemano, z tej strony plmaniaks, a ja witam was w zajebistej grze Need for Speed Most Wanted. Jest to czwarty odcinek z tej serii, tak więc dzisiaj sobie przejdę parę wyścigów, które mam do przejścia tutaj. Okej, wyznaczamy cel i ciśniemy. Dawno nie nagrywałem, tak więc postanowiłem nagrać odcinek właśnie z tej serii. Może ta seria nie należy do zbytnio oglądalnych serii i zbytnio takich no fajnych, fajnie oglądających, ponieważ tutaj nie ma za bardzo do gadania, ponieważ jedziemy po mapie i się ścigamy. Ale chuj, ciśniemy. Ło, kurwa mać. Jak ja dawno w to nie grałem. Naprawdę, dawno w to nie grałem. Okej, daleko jest ten cel tutaj? Gdzie to jest? Mam nadzieję, że w końcu przejdę tutaj jakiś w ogóle wyścig. Bez żadnej wpadki. Wolne samochody w ogóle mam. Trochę mnie to wkurza, że do każdego samochodu, żebym miał nitro, trzeba napierdalać wyścig. Niestety. Lipa. O kurwa, gdzie ja wjechałem? Wypierdalać, bo ja jadę. Tutaj powinienem skręcić, ja wpierdoliłem się na parking. Okej, jadymy. What the fuck? Kurde! Boże. Daleko jest to? Czy nie? Okej, dobra, to już będziemy zjeżdżać. O kurwa! O ja pierdolę. Takie fajne Lambo było. I zjebałem. A nie, jeszcze sobie pojadę i chwila. Co tam stoi? A tam stoi Siera chyba. Ja sobie tutaj wjadę do autonaprawy. Okej, i mamy. I ciśniemy. Kurwa.
No i ciśniemy, zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Okej, intro wstępne, jak to przy każdym wyścigu. Co tu trzeba będzie robić? To jest wyścig czy co? Czy jakiś challenge? A nie, wyścig. Dobra, napierdalamy, dubstep jest. Gdzie jest kurwa dubstep? Kurwa, nie słychać. Mam z... no... Yy... Głośność muzyki. No i teraz możemy jechać. Ale ich kurwa cisnę. No i dobra nuta. O kurwa, jak ja jadę. O Boże. Jak się zatrzymał! Kurwa, ostatni pewnie. Nie. Jaki pizduch! Zauważyliście w ogóle, co on zrobił? Co to kurwa było? Nie da się go wyeliminować. Będę tutaj podejmował walkę z nim. Wypierdalaj. Ale rozjebałem ten przód. Bez kitu. O, koniec! Nawet nie zauważyłem, że, ma, że meta tutaj już jest. Co my mamy? O, fajnie. Odblokowałem sobie nitro do Lambo. Tak więc, okej, zastosuj, zastosuj. Co, mamy nitro? What the fuck? A gdzie jest autolock? No już powinno być. No kurde. O, jest. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, trzeba wybrać kolejny wyścig. Okej, i trzeba zawrócić. Kurwa, co ja zrobiłem?
Ja mogę sobie w sumie tutaj... Jaka pizda, kurwa! Wjechała we mnie. Kurwa, nie widzieli, że zawracam, kurwa, na autostradzie? Ja pierdolę. Ale pojebańce. Kurwa, jeszcze mnie ścigają. I jeszcze przyjebałem. O mygły. Kurwa, jak ja jeżdżę. Kurwa, nie w tą stronę. Wy... Ja! Boże, wybaczcie mi za to. Kurwa. Okej, mamy jedną nutę, sobie znalazłem coś. Już mnie zaczynają wkurwiać. Te soundtracki w tej grze. O ja pierdolę. O ja pierdolę! O ja pierdolę! Ale przyjebałem. W sumie kurwa świateł tam nie ma. To na chuj wjeżdża. Auto naprawa i chuja kurwa, już samochód rozjebany. Wybaczcie mi mo- za moje wulgarne słowa, ale jestem zżenowany kurwa całą tą moją jazdą. By to kurwa szlak trafił. O ja pierdolę, wypierdalać! Jakie pizdy! Muszę zrobić kółko, prawie mnie złapali.
Kurwa, jadą tu, jadą tu, jadą tu! Kurde. Spierdolę im zaraz. Muszę niestety poczekać tutaj, ponieważ jak widzicie na mapie oni tutaj będą przejeżdżać. I mnie szlak trafi, jak mnie tutaj złapią, ja sobie zobaczę. Ale rozdupczyłem ten samochód. A takie piękne Lambo było. Kurwa. No i gitara. Okej.